Przecież my mieliśmy największy pożar w Nadolnym Śląsku. Było dwadzieścia chyba sześć zastępów z K G H M-u z całej okolicy. Tydzień czasu trwał pożar. No.
Po prostu jak się zapełniało składowisko, no to ulegało samozapłonowi. No ale wiadomo, że nikt w to nie uwierzy, to tylko jak dzieci wierzą w bajki i w krasnoludki, to uwierzą, że to był samozapłon.
Ile tych służb było? Były te wszystkie kontrole, to oni wiedzieli, co się dzieje.
Urzędy. Nie pan, kontroli to na raz mogło przyjechać piętnaście. Marszałkowski, gmina, starostwo, wioś, sanepid, straż pożarna. No to, to, to wszyscy mogli się zjechać.
No i zjeżdżali się.
No, a u pana funkcjonowało.
A dalej, dalej to funkcjonowało.
Te zdjęcia od tygodnia możemy zobaczyć w telewizji i w portalach informacyjnych. Płonie nielegalny magazyn groźnych chemikaliów w Przylepie pod Zieloną Górą. Takich miejsc w całej Polsce są setki, co wynika z filmu Wojciecha Bojanowskiego i jego zespołu zajmującego się tym problemem.
Bomba ekologiczna. Tykająca bomba ekologiczna. Mi się zawsze wydawało, że to jest określenie trochę na wyrost, że to jest takie określenie metaforyczne, bomba. Bomba ekologiczna wybuchła w Przylepie pod Zieloną Górą. Wybuchła. Jedna z ponad czterystu, które mamy w Polsce.
W sumie, jeśli do nielegalnych składowisk odpadów chemicznych doliczyć także śmietniska z odpadami komunalnymi, to możemy mówić o ponad dwóch tysiącach ekobomb. W Uwadze i Superwizjerze wielokrotnie pokazywaliśmy takie miejsca, jak chociażby to w Kłopotowie. Tam ekoprzestępca ściągnął trzydzieści tysięcy ton śmieci z Polski i Niemiec. Płonęły już sześciokrotnie, narażając mieszkańców na niebezpieczeństwo.
To są niemieckie śmieci. Schinkenwurst to jest chyba kiełbasa szynkowa.
Bekon. Ja.
Opakowanie po kawie. Instrukcję, jak otworzyć w języku niemieckim.
Odpowiadający za prowadzenie firmy w Kłopotowie mężczyzna zgodził się na rozmowę. Decydujemy się na publikację wykonanego ukrytą kamerą nagrania ze względu na trwającą dyskusję i ważny interes publiczny.
Te niemieckie śmieci.
To jest wszystko legalnie, zobacz pan. Jest yy, tak zwana zielona lista. Oni sami dali ścieżkę, żeby legalnie mogły przychodzić do nas z zachodu odpady. To jeżeli ma pan odpady polskie, które płacili wtedy powiedzmy po dwieście złotych, tak? I ten sam kot mógł pan przywieźć z Niemiec za czterysta złotych, tak?
Ten sam.
Ta inne wysypiska też tak robiły?
Oczywiście.
W rzeczywistości w Polsce nagminnie omijano europejskie przepisy. Zamiast odpadów przeznaczonych do przetworzenia w specjalistycznych instalacjach, na ogrodzone place wjeżdżały zwykłe śmieci. Po jakimś czasie dochodziło do ich podpalenia, dzięki czemu powstawało miejsce na nowe odpady. To wszystko działo się pod nosem policji i służb środowiskowych. Wystarczyło mieć wydawane masowo pozwolenia. Według naszego rozmówcy w przygotowaniu wniosków pomogła mu żona wpływowego radnego i posła, dzisiaj ministra w kancelarii premiera.
To było na zasadzie takiej. Otrzymać dawną decyzję, no nie, to trzeba było tego zrobić jakieś wnioski, nie wnioski, programy, no nie, i ona się tym zajmowała. Ona pisała, że to, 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 ble, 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 no nie, żeby, żeby to dostać. I takie, no to i za to jej się płaciło, no. Konkretnie zrobiona robota, proszę bardzo, kasa i dobra. No, Aśka bardzo fajna kobieta. Złego słowa to na nią nie powiem. Bo to, co chciałem, czy ty potem, to ona załatwiała tę sprawę, no nie. Nie tam, czy nielegalnie, czy coś, nie. No, tylko po prostu na nią inaczej patrzyli, prawda? Ona poszła do urzędu, a żona posła, proszę, proszę, no nie. Na tej zasadzie.